Witam Was serdecznie w następnym odcinku. No i jedziemy dalej. Muszę się pochwalić. Odblokowałem Lambo, czyli Lamborghini. A i ulepszyłem naszego żółwia, więc teraz jest nawet lepszy od naszego wyjechanego Camaro, więc na szczęście zaczniemy jeździć tym samochodem. Będzie jakieś urozmaicenie oczywiście. No i mój ulubiony oczywiście samochodzik. <clears throat> Więc zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle w praniu. Jest trochę ulepszony. Mogę go bardziej ulepszyć, ale nie mam kredytów. <clears throat> Ogólnie jeździłem znowu multiplayera i tam też te Lambo sobie odblokowałem, ponieważ tam za zrobienie pewnych jakichś tam rzeczy, takich achievementów codziennie, próbowałem codziennie właśnie je robić, żeby <clears throat> odblokować. 5 schematów było, co codziennie można było złapać, więc to jest też bardzo fajna sprawa. Więc dosyć łatwo poszło. No, w miarę łatwo, ale na szczęście mamy lepszy samochód. Co prawda klasy B, więc na razie jakoś go za bardzo nie mam jak użyć, bo jestem jeszcze za wcześnie w karierze. Ale plus jest taki, że ma rangę 1800. No więc w porównaniu do mojej reszty samochodów, no jest całkiem wykokszony. I to mówimy oczywiście na podstawowej randze, tak? Czyli takiej, na której go dostałem. Ale bym... Już myślałem, że wyląduję na plecach, ale się udało. Jak na razie, powiem wam szczerze, całkiem ładnie śmiga żółwik. Trochę przyciemniłem mu kolory, tak, dałem trochę taki metalowy połysk i tak dalej i myślę, że się prezentuje nieźle. Chciałem mu zmienić kolor na inny niż zielony, ale wtedy by nie pasował do opisu zielonego żółwia, nie? Więc na razie pozostaje taki. Mi tam się osobiście podoba. Dajcie znać, czy wam też. Czy może polecacie go w innym kolorze. No i dobra. Ten przejazd był dosyć prosty. Widzicie, tu już ten samochód, czyli nasze Camarco, już nie daje rady. Ale jeszcze daje radę nasz żółw. Problem jest tylko taki, że ja nie mam za bardzo kredytów, żeby ulepszyć żółwia później jakoś za mocno, więc możemy zaraz stanąć po prostu na początku na pomarańczowym, a później na czerwonym i już kaplica. I będzie trzeba inne próbować sezony przejechać. A to się okaże oczywiście.
Dobra. To wyszło na razie bardzo miło. Bałem się tylko, żeby mnie nie obróciło tam w jakiś dziwny sposób. O, widzę, że ta sama mapka, tylko że w innym jakimś punkcie zaczęliśmy. Okej. Nie lubię tej mapy z jednego powodu głównie. Tam się za dużo dzieje. Ja nie widzę po prostu... Ta mapa jest cholernie nieczytelna. Tam w tym zakładzie robotów czy coś takiego. I w pewnym momencie ja nie wiem, gdzie jest tor, a gdzie wyjeżdżam poza tor, gdzie mogę wypaść poza tor i tak dalej, i tak dalej. Więc domyślacie się pewnie, że to jest mocno irytujące. No. Znowu na pierwszym miejscu. Na luzie. Bez żadnej jakiejś tam większej spiny. Dobra, fajnie. Że odblokowujemy coś. A, okej, możemy paczkę złapać. No. Ponieważ, no tak jak mówię, potrzebujemy ulepszeń różnych. Niestety jakieś badziewie dostaliśmy, no ale trudno, no. Czasami i tak bywa. I co? Ostatni przejazd w tym sezonie. Wow, jesteśmy na czerwono od razu. Myślałem, że będziemy jeszcze na pomarańczowo. Tak szczerze mówiąc, nie mam za bardzo planu, jak to przejechać, bo ja najlepsze moje samochody mam już. Wiecie co, spróbujemy jeszcze przejechać to na czerwono. Play anyway. <clears throat> Spróbujemy to jeszcze przejechać na czerwonym, choć raczej wątpię, że nam się to uda wygrać. <clears throat> Znowu ta sama mapa. Ale powiem wam szczerze, że no trochę smutno. Mówię, sądziłem, że jeszcze może na pomarańczowym się wyrobimy. Na pomarańczowej randze, a tutaj problemy od początku. Oczywiście samochód musi być skasowany. Ja ich staram się teraz wyeliminować jak najszybciej, bo oni i tak mnie przegonią, i tak, i tak, więc <clears throat> jest nawet pierwsze miejsce, tak z wejścia, gdzie ja jadę, z wejścia to nam nic nie da, oni nas bardzo szybko mogą przegonić. Nawet jeżeli ja ich troszeczkę wyprzedzę do przodu, tak, to i co z tego? Oni mają szybsze sprzęty. I tu się zaczyna problem.
No jak widzicie, staram się jechać najszybciej, jak tylko potrafię. Na przykład to ogrodzenie było jeszcze w miarę widoczne, ale no nie bez przesady. No już można tam pewnie ładnie się wyłożyć. Wow, co tu się dzieje? Dobra. Ej, no jak ja to wygram na czerwonym, to ja poproszę, kurde, tutaj owację na stojąco. Ale wiecie co, za duża jest prosta? O, dobra. A ja nie mam nitro. No właśnie. Nie mam nitro i wiecie, ja mogę ich trochę tam rozwalać i tak dalej, ale to dużo mi nie da. Jeżeli... Sorry, ale się teraz bardzo mocno skupiam, żeby to wygrać. Wow! Na czerwonym! <laughs> Na czerwonym. No to za to poproszę jakiegoś lajka, bo po prostu... Przejechałem to myślę, że bardzo ładnie. Biorąc pod uwagę wszystko. I skończyliśmy to. Tak, świetnie. Odblokowujcie mi, nie wiem, jakiś sezon 5 czy 6, jak ja pierwszy nie mogę skończyć. Dobra, tutaj nie możemy pojechać dalej. Ja to sprawdziłem, ale pokażę, bo nie mam jeszcze tego Camaro głupiego. Jeszcze 3 schematy potrzebujemy. Mam 22 na 25. <laughs> No więc niedużo mogę na to poradzić. Ale tutaj mogę poradzić, więc lecimy. Oczywiście moim zwyczajem. Dlatego nie miałem też właśnie benzyny, bo jeździłem multiplayera tym samochodem, więc... No i nie tylko tym Lamborghini też, więc... Ciekawe właśnie, czy mógłbym tu użyć Lamborghini. Nie sprawdziłem. Ten Lamborghini jest w ogóle daleko tam po prawej. To ma tamten samochód dużo wyższy tier niż to, ale co tam, nie? Ten też powinien być wystarczający w miarę. Bałem się, że <laughs> on już jest tak szybki, w porównaniu do tych pierwszych samochodów, co żeśmy objeżdżali, <laughs> że on po prostu już tam praktycznie na most wskakuje, nawet gdy tego nie chce, więc to nie jest miłe. Dobra. Ciśniemy pełnym gazem.
Powiem wam tak, chyba ich żeśmy grubo odsadzili. Teraz jeżeli naprawdę krytycznie nie schrzanię tego, to powinno pójść jak z płatka. Przynajmniej ta mapa. Ten tor. Mówiłem, nigdy się nie nauczę dobrej wymowy tego. To mogło mnie dużo kosztować. Pod złym kątem trochę podjechałem. <clears throat> No tutaj to drifty można ładnie sikać. Nabijać, ale nie lubię tego miejsca, bo zazwyczaj po prostu tutaj mnie przeciwnicy łapią. Na szczęście my mamy taką przewagę. Ten samochód jest tak wykokszony w porównaniu do tego chyba, co jest potrzebne, że będzie bez żadnego problemu wygrana. No i pięknie. Żeśmy jak rakieta polecieli. Chyba w połowie przejazdu już nie mieliśmy przeciwników widocznych, tak więc czemu nie? No, ale po prostu tym żółwiem lubię jeździć. Ach, to jest to, na co czekałem. W ogóle cieszę się, że teraz w Warszawie jest tak ciepło. Pomimo, że grzejący mi się teraz laptop nie pomaga polepszyć temperatury w moim mieszkaniu, ale jednak wolę, jak jest za ciepło niż za zimno. Jakoś jestem bardziej nastawiony do letnich pór niż do zimowych. A to może dlatego, że ja jestem z lipca. Kto wie. Dobra. Ciśniemy. O. Widzicie? Driftujemy. A ja trochę ich biorę, więc spoko. Myślałem, że jak driftuję, to gościu coraz bliżej mnie jest, nie? To by było bardzo niefajne. No i żeśmy ich ładnie wyprzedzili. Wow, ja nic <laughs> nie widzę. Tą ciężarówkę za sobą taszczyłem, więc tak nie było to akurat to, co chciałem zrobić, ale no i zablokował mi właśnie widok. Dlatego troszeczkę w ścianę poleciałem. No dobra. Finish line.
Ten Lefari, powiem szczerze, chciałbym odblokować. To jest też jeden z koksiarskich takich samochodów. O nie, to jest LaFerrari, przepraszam. O Jezu. Źle przeczytałem. Dobra. Ciśniemy kolejne. Może zdążę tutaj w tym odcinku jeszcze sezon skończyć następny. Fajnie było, 2000 metrów. Trzeba zrobić driftu. Będę brał to pod uwagę. Ach, te moje felgi tak ładnie się świecą na biało. Lubię białe felgi. A czy wy lubicie białe felgi? To pytanie już w sekcji komentarzy. Więc zapraszam. Spoko. Niech próbuje mnie zdjąć na Super Nitro. Polecam. Dobra. Skupiam się, bo coś mnie ścigają, pomimo tego, że powinienem ja ich ładnie robić. No ale miejmy nadzieję, że dojadę pierwszy. Nie czuję, jakbym robił jakoś dużo błędów, więc kto wie, dlaczego mnie wyprzedzają. Pojedziemy tędy. Nie wiem, co to spadło tam. Dobra. Papa. Nie mogę im się nawet tak wyprzedzać, bo później naprawdę jest problem ich z dogonieniem. Dobra. Ha, jak z tej skoczni skoczyłem, to musiałem naprawdę uważać, żeby w budynek nie zahaczyć. Bo to się zdarza. Fajne jest, jeżeli na przykład obracacie się i tak jak teraz ja leciałem na zakręt, to jeżeli w locie naciśniecie tak jakby drift w bok, to nie dość, że to jakby troszeczkę hamowało to obracanie, czyli na przykład gdybyście jeszcze na ziemi mieli zrobić jeden obrót, to nie dość, że was to hamuje przed tym, więc mniej obrotu robicie, to jeszcze od razu wylatujecie w drift i to jest bardzo fajne, tak jak mogliście tam zaobserwować, że ja od razu po obracaniu się byłem już jakby ustawiony na zakręt, bo cisnąłem strzałkę w bok i jeszcze do tego drift, nie? Na drifcie byłem. I to jest, powiem szczerze, fajna rzecz. Nie wiem, czy jakieś odkrycie Ameryki i tak dalej, ale no mi to parę razy pomogło, więc polecam.
Na pewno nie jest źle wiedzieć takie rzeczy. Dobra. No, tak jak mówiłem, no nie popełniałem jakichś tragicznych błędów. A, drift! O jest! <laughs> O Jezu. Wiecie co, powinienem jakieś live streama zrobić, bo wtedy ludzie by mi pisali po prostu. <laughs> Driftuj! Dobra, to szybko jeszcze przejedziemy. To zrobiliśmy cały sezon. Myślę, że troszeczkę też dłuższy jest odcinek, więc... A, taki bonusowy przejazd. Oczywiście też znowu <clears throat> spróbuję przejechać pierwszy, ale zrobić też i te drifty, więc... <clears throat> Trasa jest ogólnie cholernie długa, więc mamy na to dużo możliwości, naprawdę. Ja po prostu byłem bardzo skupiony na to, żeby mnie nie wyprzedzali, co nie było oczywiście dobrą rzeczą, że mnie wyprzedzali tak łatwo. Nabiorę trochę prędkości, bo wtedy szybciej drift wejdzie. Bo poruszamy się szybciej, więc nam odcinek, który robimy driftu, wchodzi łatwiej. Ale tak jak mówię, założenie jest takie, że nie samym driftem, a jeszcze wygraną musimy tutaj zakozaczyć. Oby mi się udało, jedno i drugie. Dobra. O, już prawie mam zrobione tego drifta. Trochę niech mi, dam im się trochę wyprzedzić. A co? Dobra, lecimy. Dałem im chwilę fory, ale to już koniec. Ha, próbowałeś. Dobra. Z tą jedynkę trzeba tylko złapać. Okay. Znowu ten budynek głupi. <laughs> Trzeba uważać, żeby go właśnie dobrze ominąć. I znowu. O kurde, teraz mi się to nie udało. To nie jest dobrze, bo mnie... <clears throat> bo są blisko mnie. Przepraszam za moje gardło, ale jakoś mam chrypę czy coś w tym stylu. O, jakbym tam zahaczył, to by było naprawdę niemiło. Ale starałem się nie zahaczyć, więc... No i dobra, ciśniemy. Ja lubię im nie dawać nawet najmniejszej fory, bo to się może zemścić. Kiedyś jeździłem tak, że wyprzedzają mnie, to jeszcze sobie porobię jakieś tam triki dodatkowe, jakieś coś, nie? I później okazywało się, że to tak jak właśnie wyścig zająca z żółwiem, nie? Pod sam koniec okazywało się, że o, jednak mnie wyprzedzili, nie? Co jest smutne.
No ale tym razem się pięknie udało. Zrobiony achievement też jest, więc pięknie. No i zaczęliśmy z przytupem, jak ładnie. A raczej skończyliśmy z przytupem ten sezon. Tak bardzo się cieszę, że ten sezon skończyłem. No i już tutaj zaczynamy, nie? Jeszcze to Camaro jak dokończę, to mamy już sezon zrobiony, więc będzie pięknie. Mamy wszystkie samochody, które mieliśmy zebrać. Teraz pora na te. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Hej!